To wszystko na dziś. Jutro kontynuujemy lekcję.
Ej, Amelka, idziemy na spacer?
Tak, tylko zaniosę rzeczy do domu.
Okej, odprowadzę cię.
Obym niczego nie zapomniała. Okej, jeszcze to.
Kiedy wszyscy wyjdą, wrócimy do klasy i znajdziemy odpowiedzi do testu.
A co z nauczycielką?
Jej tu nie będzie. Pójdzie na zebranie.
Ona zamknie klasę.
Nie zamknie.
Skąd masz klucz?
Ukradłam z pokoju nauczycielskiego.
No, dobra jesteś.
Nie chcę dostać jedynki, a teraz wyjdźmy na zewnątrz.
Tak, powinnam spytać mamę. Czy mogę pójść na spacer? A gdzie mój telefon? Dałam ci go?
Może zostawiłaś go w klasie?
Właśnie, zostawiłam go na biurku.
Poczekać na ciebie?
Nie, możesz iść do domu, ja wrócę po telefon.
A co ze spacerem?
Nie będzie czasu, więc pójdziemy jutro.
Dobra, pa! Ja poszukam odpowiedzi, a ty stój na straży.
Okej.
Gdzie one są? O, znalazłam! To odpowiedzi do wszystkich zadań.
Chowaj się, ktoś idzie!
Mam odpowiedzi, wynośmy się stąd!
Tu jesteś. Tak się martwiłam. Nigdy cię już nie zostawię.
Amelia, dlaczego tu jesteś?
Zapomniałam telefonu.
O, a to jak mam rozumieć? Ty co, grzebałaś w moim biurku?
Nie, niczego nie dotykałam.
Zginęły ważne dokumenty, gdzie one są?
Nie wiem, nie brałam ich.
Przestań kłamać, Amelia! Poza tobą nikogo tu nie było.
Ale mówię prawdę.
Dosyć, idziemy do dyrektorki.
No, ale ja...
Żadnych ale!
Nie, proszę mnie puścić!
Pani dyrektor, nie uwierzy pani, co się stało. Weszła do klasy i grzebała w rzeczach nauczyciela.
Co za koszmar! Nie będziemy tolerować takiego zachowania w naszej szkole.
To nieprawda, weszłam do klasy tylko po to, żeby zabrać swój telefon.
Przestań kłamać, przyznaj się, albo będziesz miała kłopoty.
Już mówiłam, że to nie moja wina.
Więc jutro przyjdziesz z rodzicami do szkoły.
Nie!
Proszę spojrzeć, zupełnie bezczelna.
Nie zostawiasz nam wyboru. Amelio, zostajesz wydalona.
Co? Nie możecie mnie wyrzucić!
Twoje zachowanie niszczy reputację tej szkoły.
Dokładnie, nie potrzebujemy złodziei.
A jeśli udowodnię, że jestem niewinna?
I jak to zrobisz?
Znajdę winnego.
Dobrze, pozwolę ci zostać, ale tylko na jeden dzień. Masz 24 godziny na znalezienie dowodów. Albo cię wyrzucę.
Jeszcze będziecie mnie przepraszać.
Widziałaś tą bezczelność?
Dajmy jej szansę. Może mówi prawdę.
Jest pani zbyt dobra, pani dyrektor.
Masz, zrobiłam dla ciebie kopię odpowiedzi.
Świetnie. Mamy piątki w kieszeni, to znaczy w dzienniczku.
Tylko nie daj się złapać, gdy będziesz spisywał.
A ona co tutaj robi? Słyszałem, że wyrzucili ją ze szkoły.
Naprawdę? Dlaczego?
Pojęcia nie mam.
Amelia, tak się martwiłam. Ktoś rozsiewa plotki, że zostałaś wyrzucona ze szkoły.
To prawda.
Co za koszmar.
Ale nie jest za późno. Muszę znaleźć osobę, która grzebała w rzeczach nauczycielki.
Słyszałaś? Chcą ją wyrzucić przez nas.
Cicho, nie może poznać prawdy.
No ale jesteśmy winni.
Chcesz, żeby nas wyrzucili?
Nie.
To siedź cicho. I co zamierzasz zrobić?
Przeprowadzę śledztwo i zacznę od nowego.
Czego?
Gdzie byłeś wczoraj po szkole?
To przesłuchanie? Odwalcie się.
Chcą wyrzucić Amelię ze szkoły.
Przez ciebie?
Po szkole poszedłem do domu, jasne?
Ktoś cię widział?
Nie mam przyjaciół w tej szkole.
Czyli nie masz dowodów.
A ty nie masz powodu mnie obwiniać.
Ma rację, Amelko. To może być ktokolwiek.
Dobrze, ale będę miała cię na oku.
Czemu się mnie czepiasz? Lepiej zapytaj tej dwójki.
No i tyle, z nami koniec.
Spokojnie, one jeszcze nic nie wiedzą.
Oni nas podejrzewają.
Podejrzewają każdego. Spokojnie.
Tak, mówcie, co robiliście po szkole?
A my spacerowaliśmy na zewnątrz.
Tak, inni nas widzieli.
A właśnie, byli z nami chłopcy z klasy B.
Tak więc nie jesteśmy winni.
Jakoś wam nie wierzę.
O, czekaj na mnie.
Nie powinnaś była wspominać o chłopakach z klasy B.
Spokojnie, są w temacie, nie wydadzą nas.
Podzieliłaś się z nimi odpowiedziami?
Tak, będą milczeli. Może to ktoś z innej klasy.
Może tak? Nie mam pojęcia.
Słuchaj, w szkole są kamery monitorujące.
Właśnie, jedna z nich jest w tej klasie.
Może one pokażą, kto włamał się do klasy.
A gdzie trafiają nagrania z kamer?
Do biura dyrektora.
Świetnie, no to chodźmy.
A mogę iść z wami? Chcę pomóc.
A niby po co?
No, kolegom z klasy należy pomagać. Dlaczego mydlisz nam oczy? Przyznawaj się. Dobrze, dobrze. Po prostu chcę udowodnić, że jestem niewinna.
Dobrze, pomocnicy mi nie przeszkodzą.
A co ze mną?
Czasu jest mało, w trójkę damy radę szybciej.
Świetnie. To jaki mamy plan?
Idziemy do gabinetu dyrektorki i oglądamy nagrania z kamer.
Amelia, znalazłaś już jakieś dowody?
Jeszcze nie.
Tak jak myślałam, wiesz, nie podobają mi się dwie rzeczy. Pierwsza, przeglądanie moich rzeczy. A druga, gdy ktoś mnie okłamuje. Więc powiedz prawdę i skończmy tę historię.
Już powiedziałam prawdę, nie zrobiłam tego.
A wy dwie wierzycie jej?
Tak, znam Amelkę od przedszkola, nie zrobiłaby tego. A ja po prostu wierzę.
Masz szczęście do przyjaciół, nie rozczaruj ich.
Możemy już iść? Nie ma dyrektorki. Wchodźcie.
I co teraz?
Jerry, stań przy wejściu. Jeśli zobaczysz dyrektorkę, wołaj.
Okej.
Betty, ty idź z nią.
Nie, wolę zostać tutaj. A gdybyś potrzebowała pomocy na przykład z komputerem?
Okej, chodźmy.
Nic z tego nie będzie. Na komputerze jest hasło.
Właściwie na tablecie. Okej. Powinno być zapisane gdzieś tutaj. Trzeba się rozejrzeć. Ej, spójrz! To ten sam pies, który biega po naszej klasie.
To ulubiony pies dyrektorki. Myślę, że ma na imię Mati?
Spójrz! Tu są cyfry. Może to hasło? Spróbujmy. Zadziałało! Zobaczmy teraz, co widać na kamerach. Na nagraniu nie ma jeszcze nikogo, ale zaraz się pojawi. Halo, kto to? Andrzej, czego chcesz? Nie mam czasu. Twój przyjaciel jest taki dziwny. Zadzwonił, żeby porozmawiać o stołówce.
Przyjrzałam się wszystkiemu. Nie ma nic na kamerach.
Niemożliwe.
Sama zobacz.
Coś tu jest nie tak.
Ej, musimy już iść. Dyrektorka rozmawia z nauczycielką na korytarzu.
Dobra, chodźmy stąd.
Świetna robota.
Ej, co to było? Po co miałem dzwonić do Amelki?
Prawie widziała nagranie z kamery, gdy wchodziliśmy do klasy.
A skąd ty wiesz?
Ja tam byłam, jakbym jej pomagała.
Co ty zwariowałaś?
Spokojnie, celowo jej przeszkadzam, żeby się nas nie dowiedziała.
Lepiej tego nie rób, będziemy mieć problemy.
Ech, problemy będą, jeśli one poznają prawdę. Betty, Amelia ma nowy plan.
Przy wejściu do szkoły jest ochroniarz, on na pewno coś wie.
Okej, już idę.
A ty nie dzwoń do mnie bez powodu.
Okej.
Dzień dobry, mogę z panem porozmawiać?
O, co? Co?
Amelka, ty też to widzisz?
Tak, wygląda dokładnie jak nowy uczeń w naszej klasie.
A, koleżanki mojego brata. Tak, jesteśmy bliźniakami.
Czemu nie chodzisz do szkoły?
Byłem złym uczniem i mnie wyrzucili, dlatego pracuję jako ochroniarz.
Amelkę też zaraz wyrzucą. <laughs> Będziecie pracować razem. Co? Żartuję.
Też mi żarty.
To w porządku, potrzebuję asystenta.
Powiedz mi, kogo widziałeś wczoraj po szkole?
Widziałem ciebie, wróciłaś do szkoły.
A oprócz mnie?
Czy przed Amelią ktoś wszedł do szkoły?
Przed Amelią. W sumie ktoś chyba wchodził.
Kto? Powiedz!
Nie pamiętam, ale czekolada ze sklepiku odświeży mi pamięć.
Jak ci nie wstyd?
Wiecie, informacja kosztuje.
Dobrze, zaraz będzie czekolada.
I herbata.
Nie bądź bezczelny. Chodźmy, Jerry.
Hej, stój. Jeśli nie chcesz, żebym was wydał, płać.
Czego chcesz?
Twoje kieszonkowe, co do grosza.
To kradzież!
Powiedziała ta, co okradła nauczyciela.
Nie ukradłam żadnych rzeczy. To były odpowiedzi do testu.
Wszystko jedno. Nie zapłacisz, to wydam ciebie i twojego kumpla.
Dobra, bierz.
Dobry wybór. A teraz zmykaj, zanim twoje koleżanki się nie domyślą.
Tylko nie to. Wszystkie czekolady zniknęły.
I herbaty już nie ma. Zawsze tak jest w czasie przerwy.
A kiedy będą nowe?
Jutro, dziś ich już nie będzie.
Musi być chociaż coś. Spójrz. On ma czekoladę i herbatę.
Nie sądzę, żeby nam to oddał.
Zmusimy go.
Poważnie? Chcesz zabrać mu czekoladę? Mówisz poważnie, Amelia?
Chcą mnie wyrzucić ze szkoły. Ta czekolada jest moim zbawieniem.
Dobra, masz rację.
Biegnijmy, zanim otworzy.
Czego chcecie?
Czekoladę. Daj nam ją.
Co jeszcze? Znajdźcie sobie swoją, ta jest moja.
To ostatnia i naprawdę jej potrzebujemy.
Nie mój problem. Pierwszy po nią przyszedłem.
Ochroniarz wie, kto był w szkole.
Jeśli damy mu czekoladę, to nam powie.
Ja niczego wam nie dam. Nie proście.
Nie wylecę z tej szkoły przez czekoladę!
Nie, jest moja!
Co? Co zrobiłaś?
A myślisz, że ochroniarz chciałby to zjeść?
Nie wiem, ale innych czekolad już nie mamy.
Weźcie to! I tak straciłem apetyt.
Może chociaż herbaty będzie chciał.
Jest okej. Proszę, o to prosiłeś.
A co to jest? Chciałem całą czekoladę.
Nie było całej, wzięłyśmy ostatnią.
A herbata? Zimna, nic wam nie powiem.
Dogadaliśmy się. Mówiłeś, żeby przynieść czekoladę i herbatę. Przyniosłyśmy.
A w jakim stanie? O tym nie mówiłeś.
Mów, kto wczoraj był w szkole?
Dobra, chcecie informacji, to je dostaniecie. Powiem tylko, że było ich dwóch, reszty nie zdradzę.
To byli chłopcy czy dziewczyny?
A może chłopiec i dziewczyna?
Więcej nie powiem. Chcecie więcej, to cała czekolada i ciepła herbata.
Do jutra nie będzie nowych czekolad.
Mam tylko jeden dzień. Będzie trzeba szukać informacji gdzie indziej.
Już myślałam, że mnie wydasz.
Dotrzymuję słowa.
Amelka, co ty robisz?
Przestępca musiał zostawić ślady.
Nie nazywaj ich przestępcami. Oni niczego nie ukradli. A ty dlaczego ich bronisz? Tak tylko powiedziałam.
Znalazłam. Jeden ze złodziei zgubił rękawiczkę.
Chyba już gdzieś ją widziałam. Andrzej, co za niechluj. Co ty tam mamroczesz? A mówiłam, że takich rękawiczek jest mnóstwo. To może być ktokolwiek.
Musimy znaleźć drugą rękawiczkę, a dowiemy się, kto mnie wyrobił.
Chcesz przeszukać plecaki wszystkich uczniów w szkole?
Może nie wszystkim, ale naszej klasie tak.
Okej, od kogo zaczynamy?
Proponuję zacząć od waszej dwójki.
Mówisz serio?
A co, mamy małą klasę, sprawdzimy wszystkich.
Myślałam, że mi ufasz.
Ufaj, ale sprawdzaj. Pokażcie plecaki.
Też mi przyjaciółka. Masz, spójrz.
Historia, geografia. Jakaś rurka. <gasps> Walentynka! Od kogo?
Oddaj, to tajemnica.
Myślałam, że przyjaciele nie mają tajemnic.
A ja myślałam, że przyjaciele nie przeglądają cudzych plecaków.
Przykro mi, ale niesprawiedliwie byłoby sprawdzić wszystkich oprócz ciebie. Teraz twoja kolej, pokaż plecak.
Okej.
Zero książek, tylko notatnik? Aha, znalazłam.
A, Amelka, mogę wszystko wyjaśnić.
Mój długopis pożyczyłaś, ale nie oddałaś.
A, o tym mówisz.
Myślisz, że to drobnostka?
Nie, nie, weź to. Szczerze, po prostu zapomniałam.
Nie pożyczę ci już długopisu.
Okej, rozumiem.
Zobaczmy, co jest w innych plecakach.
Ej, co robisz z moimi rzeczami? Ej, oddawaj to!
Szukamy dowodów.
Już powiedziałem, że jestem niewinny. Kto pozwolił ci to wziąć?
Muszę sprawdzić każdego.
Dotknij moich rzeczy, a mój brat cię stąd wywali.
Szkolny ochroniarz? Nie może nikogo dotknąć.
Może tych, którzy już się tu nie uczą.
Ej, jeszcze mnie nie wyrzucili.
Lekcje prawie się skończyły. Zaraz cię wyrzucą.
A znalazłaś coś?
Nie, żadnych rękawiczek.
Archie ma rację, czas ucieka, my nic nie znalazłyśmy.
Wiem, kto nam pomoże. Sprzątaczka. Pracuje po szkole i widzi każdego, kto przychodzi obok.
Czekaj, a co z plecakiem Andrzeja?
Właśnie, sprawdźmy go.
A lepiej tego nie robić.
Czemu?
A strój na WF, Andrzej nigdy go nie pierze. Fu, dlaczego chłopcy są tacy niechlujni?
Ale i tak musimy go sprawdzić.
A może lepiej ja to sprawdzę.
Okej. Fu. Znalazłaś coś?
Kilka zeszytów i brudne skarpety.
Ukrywasz coś.
Nie, Amelka, no co ty?
Siadajcie szybko do ławek, czas na lekcję!
A jeszcze nie było dzwonka.
Dzwonek się zepsuł, ja jestem zamiast niego.
Nie ma czasu, musimy...
Amelia! Ty możesz robić co chcesz, ale ta dwójka ma być na zajęciach.
One mi pomagają.
Nie pozwolę psuć nauki innym uczniom.
Ale...
Żadnych ale! Wasza dwójka zostaje w klasie.
Jak pani powie.
A tobie, Amelka, radzę szukać nowej szkoły.
Mam jeszcze czas. Dzień dobry!
Gdzie po umytym? Wynoś się stąd, dziewczyno, nie przeszkadzaj mi.
Potrzebuję pani pomocy.
Nie mam czasu. Muszę umyć podłogi w całej szkole.
Niech mi pani powie, kto był wczoraj w klasie numer 7?
Nie pamiętam wszystkich.
To było po lekcjach. Proszę, jeśli mi pani nie powie, wyrzucą mnie ze szkoły.
Chcesz, żebym ci pomogła? Pomóż mi.
Jak?
Młodsi uczniowie rozrzucili naczynia w stołówce. Złóż się, ja odpowiem na twoje pytanie.
Dobrze, zrobię to! Ten kubek nie pochodzi stąd. Ha, okej, może jednak pochodzi.
Dlaczego nam tego nie dają?
O, moja rękawiczka! Gdzie ją znalazłaś?
Amelka znalazła ją na biurku nauczycielki.
Oj, głupio wyszło.
Przez tą rękawiczkę prawie nas złapała. Masz szczęście.
No spokojnie, ale nie złapali.
Masz dużo szczęścia.
Lekcja się rozpoczyna. Siadajcie, napiszemy test.
Gdzie twoja przyjaciółka Cherry? Poddała się już?
Nie, Amelka ma kolejny plan. Nie poddała się.
Cicho tam! Otwierajcie zeszyty i piszcie. Dobra robota, nie zrobiłabym tego lepiej.
Powiedziałaś, że mi pomożesz.
A, jesteś dziewczynką z klasy mojej siostry.
Nasza nauczycielka jest twoją siostrą?
Tak, nie zauważyłaś, jak jesteśmy podobne?
Nie zwróciłam uwagi.
Dobra, słuchaj. Po szkole przyszedł tu chłopiec z dziewczynką. Są w twoim wieku.
Jak się nazywają?
Nie znam ich imion, ale chłopiec nigdy nie nosi rzeczy na zmianę. Wszędzie dostrzegam jego brudne ślady.
Nie ma butów na zmianę? To Andrzej!
A dziewczyna cały dzień dzisiaj za tobą biegała.
Cherry? Niemożliwe! Ona mi pomagała!
Nie, nie ta, z długimi włosami, w takiej białej bluzce.
To Betty!
Wodziła cię za nos, żebyś nie dowiedziała się prawdy.
Jesteś pewna?
No jasne, ta dwójka biega tu na każdej przerwie. Wszędzie ich rozpoznam.
Dlatego nie znalazłam dowodów. Betty mi przeszkadzała.
Słyszałam, jak ta dwójka rozmawiała o teście. Wygląda na to, że potrzebowali odpowiedzi.
Dziękuję, bardzo mi pani pomogła.
Ach, właśnie umyłam tutaj podłogę. Ach, te dzieci. Andrzej, znowu nie zmieniłeś butów.
Zapomniałem.
Codziennie o nich zapominasz. Zmiłuj się nad naszą sprzątaczką.
Najłatwiejszy test w moim życiu.
Żal mi Amelki. Mam nadzieję, że było warto.
To na pewno.
Gaduły, cisza w klasie.
Mam dowody.
Amelia, przeszkadzasz mi w teście.
Wiem, kto ukradł odpowiedzi do testu. To oni!
O, Amelka, co ty? Jesteśmy przyjaciółkami.
Ta, Betty pomagała ci cały dzień.
Rozpraszała mnie, żeby ukryć prawdę.
Mówiłaś, że masz dowody. Obwinianie innych nie jest dowodem.
Okej. Oto dowody. Wczoraj ukradli odpowiedzi do testu.
O, niemożliwe. To odpowiedzi z mojego biurka.
A oto i kolejne.
Są takie same. Zrobiliście kopię?
Włamali się do klasy, ukradli odpowiedzi i mnie wyrobili.
I ile kopii zrobiliście? Odpowiadajcie!
Dla nas i chłopaków z klasy B.
No nieźle, oboje idziecie teraz do dyrektorki!
Dlaczego wydałeś chłopaków z klasy B?
Nie wiem, zdenerwowałem się.
Kiedy się dowiedzą, będzie po tobie!
Dlaczego tylko po mnie?
Nie skrzywdzą dziewczyny.
Boję się bardziej dyrektora niż tych chłopaków.
Wchodźcie do gabinetu, już!
Czyli to wy włamaliście się do klasy po zajęciach. Tak, to byliśmy my. Proszę nam wybaczyć.
My więcej tego nie zrobimy.
Będziecie musieli poszukać nowej szkoły. Nie będziecie się już tutaj uczyć.
Zadzwonię teraz do waszych rodziców i zaproszę ich do szkoły!
A ty, Amelio, zostajesz w szkole.
I tyle? Czekam na przeprosiny.
Nie bądź bezczelna, młoda damo!
Ma rację, powinnyśmy ją przeprosić.
Dobrze. Skoro tak mówi dyrektorka, przepraszam, Amelio.
Tak, wybacz nam nasz błąd.
Przeprosiny przyjęte.
A wasza dwójka za mną!
Cieszę się, że zostałaś w szkole. Bez ciebie byłoby tutaj smutno.
Tak, ale bez Andrzeja i Betty też.
Żartujesz? Przez nich o mało nie wyrzucili cię ze szkoły.
Wiem, ale nasza klasa już jest mała. Patrz, to są tylko Archie. Myślę, że zasługują na drugą szansę.
Ziomki, a wy jak myślicie? Napiszcie w komentarzach.
A także dajcie lajki i subskrybujcie kanał. A także zostawcie lajki i subskrybujcie kanał. Przed wami jeszcze wiele ciekawych historii. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!
Pa, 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 pa.